Siemanko, siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, pogoda piękna. Pierwszy dzień słońca od, nie wiem, od trzech czterech tygodni, więc trzeba korzystać. I stwierdziłem, że, że dzisiaj nagram Wam krótki film o tym tutaj cudzie. Jest dalej u mnie, jest to rower elektryczny, uratowany, że tak powiem, przed utylizacją, bo miał trafić na śmietnik, ja go uratowałem. I co? Jedziemy, przejedziemy się kawałek i za chwilę Wam troszkę opowiem o tym rowerze. A Ty, widzu, jeżeli nie zostawiłeś jeszcze łapki ani subskrypcji, to na co czekać? Po co zwlekać? I tak wrócisz, i tak dasz. I co? Jedziemy sobie. Ja na chwilę obecną mam tutaj włączony najwyższy bieg wspomagania. Możecie sobie zobaczyć. Ale mam trochę pedały za, na pedały, siodełko za nisko, bo to nie mój rower, ja na nim nie jeżdżę, a już mi się nie chciało iść po klucze imbusowe, żeby to zwiększać, ale jedziemy sobie. Za chwilę pojedziemy na pola, spróbujemy tam rozwinąć prędkość, staniemy. Trochę Wam poopowiadam o tym rowerze, o jego historii. No i dobra, jesteśmy tutaj na takiej polnej dróżce. Nikogo nie ma. I teraz tak, wspomaganie mam ustawione na pełną moc, nie? I możecie zobaczyć, jak on fajnie przyspiesza, nie? dwadzieścia pięć kilometrów to tak bez problemu robi. No ten rower ma to do siebie, że on tak jakby pomaga, pomaga e, e, rowerzyście wtedy, kiedy im większy czuje nacisk na pedały, tym, tym bardziej ten silnik, powiedzmy, się załącza i wspomaga tutaj rowerzystę, nie? dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę można bez większego problemu. Tylko że on jest, wydaje mi się, że on jest przyblokowany na dwadzieścia pięć i później czuć, jak dwadzieścia pięć kilometrów się minie, że on tak jakby się wyłączył, nie? Ale widziałem w internecie, że można go też spokojnie e, odblokować i na samej manetce jeździć. Właśnie tutaj mam manetkę, ale nie do końca wiem, jak ona działa i czy ona działa. Teraz tu panią przepuścimy. Tak. I teraz widzicie, ja jadę tutaj na czwartym poziomie, że tak powiem, wspomagania. A tutaj już on coraz mniej mnie wspomaga, bo ja też coraz wolniej kręcę sobie. A w momencie, jak mocniej naduszę, to wtedy on zaczyna to wspomaganie bardziej.
I teraz mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć i już to wspomaganie zaczyna spadać. Muszę poczytać dokładnie. O kurde, jakie tu błoto. A, bo tu ostatnio kukurydzę kosili. No ciekaw jestem właśnie tutaj tego, jak to działa, na jakiej zasadzie to działa, to muszę obczaić, bo nie wiem właśnie, czy to... O, to się sapałem. Czy to w ogóle działa. Pamiętam, że od tego faceta, co ładowarkę kupowałem, to on mówił, że właśnie on proponuje też te tuningi tych rowerów. I zobaczcie. Tu by się przydał amortyzator z przodu, ale no i tak fajny rower. Dobra, nie będziemy teraz tutaj szaleć. Zaraz gdzieś się zatrzymamy, ale nie w lesie, bo w lesie to nas komary zjedzą i poza tym światło kiepskie. Więc pojedziemy sobie tutaj. Wrócimy. Mam nadzieję, że zbytnio nie wieje. Mam mikrofon z puszkiem, więc powinno być dobrze. Ogólnie bardzo przyjemny do jazdy. Fajnie się tym jeździ. O kurde. Szkoda tylko, że dwudziestosześciocalowe koła. Więc na osobę, która ma... No ja mam prawie metr osiemdziesiąt. To jest tak ok jeszcze, nie? Ale gdzieś tak już koło metra dziewięćdziesięciu, koło dwóch metrów, jak są wysokie osoby, to nie, to już jak wyglądałoby, jakby dorosła osoba jechała na dziecięcym rowerku. Jedziemy tutaj, zaraz ławeczka jest. Przystaniemy sobie na tej ławeczce. I ja wam trochę poopowiadam o tym rowerze, o historii tego rowera. Roweru Lulu. A nie ma tu ławki? Już tu była ławka. Kiedyś była. Teraz nie ma. No i zobaczcie, i cyki dwadzieścia pięć. Myślę, że do trzydziestu spokojnie. Trzeba byłoby, muszę, muszę poczytać, jak go odblokować. Czy to jakiś program jest komputerowy potrzebny, specjalny, jeżeli będzie to nieskomplikowane, to go odblokuję. No gdzie ta ławka? Już tu ławka była. Dobra, mało ważne, zatrzymamy się tu. Hamulce są do zrobienia.
No i tak wygląda wyświetlacz. Tutaj możemy sobie włączyć światła. Jak przytrzymamy, to nam się powinny włączyć, ale się nie włączają. Czemu? Light on, ok. A teraz widzicie, przednie i tylnie elegancko się świecą. To jest tylko odblask, więc wyłączamy. No wszystkie komunikaty nam się też, o, za długo przytrzymałem, wyłączają. Nie, jeszcze nie. Trzeba na komunikat czekać. Dobra, light off. Tutaj sobie ustawiamy wspomaganie. Tutaj dajemy minus, czyli teraz jedziemy samym rowerem, bez wspomagania. Ale co jest ciekawe tutaj w tym rowerze, to można sobie zrobić nawet pod górkę. Czyli jakbyśmy mieli na przykład z górki, żeby mocniej trzeba było dociskać, pedałować z obciążeniem i wtedy doładowujemy trochę baterię, nie? Podejrzewam, że to jest znikome, tak czy tak, ale gdzieś na trening, jak ktoś lubi. Tu jest na zero, cztery punkty są wzmocnienia. Tak jak widzicie, on tutaj godzina tak średnio już się pokazuje. Eee, co tu można jeszcze zobaczyć? No, zobaczyć dystans, jaki się przejechało, zegarek, ile minut się jedzie, jaki się przejechało. Łączny dystans, jaki rower przejechał, czyli osiemset sześćdziesiąt dziewięć kilometrów tylko. To jest tylko przejechane. I teraz tak, yy, trzy biegi ma, takie normalne, bardzo, bardzo ułatwiają życie i mm, jechałem nim, jak bateria była pusta, jak jeszcze ładowarki nie miałem i powiem wam szczerze, że da się nim też jechać, mimo tego, że waży dwadzieścia, prawie dwadzieścia cztery kilogramy, więc nie jest lekki rower. Hamulce, hamulce tył i przód firmy Magura. Można zobaczyć. No tutaj muszę klocki wymienić. Patrzyłem, to około dwudziestu chyba euro za klocki na jedną oś. Czyli no trzydzieści czterdzieści euro podejrzewam, zestaw byłby na przód i tył. No ale to trzeba zrobić. Widziałem w internecie, raczej nie powinna być skomplikowana wymiana, wymiana tego. Opony dwadzieścia sześć cali, rama aluminiowa. Tutaj jest na pasku, nie jest na łańcuchu żadnym, ani na, na niczym takim, tylko na pasku. Fajnie, bo nie brudzi ani nic. Chociaż nie wiem, czy tutaj fajnie, jakby nie była jakaś osłona jednak tego paska. No ale nie ma. Bateria czterdzieści osiem woltów, osiem chyba przecinek cztery ampera, więc całkiem ok. Niby zasięg tam jest na sto kilometrów tym rowerem. To też zależy przy jakim wspomaganiu. I oczywiście od masy tutaj, że tak powiem, jadącego. Em, tutaj jest wejście jeszcze na U S B, to nie wiem właśnie, czy to jest na komputer już wejście, żeby się podpiąć komputerem. Tutaj idzie do tej manetki, ale kurde, właśnie jakbyście mieli możliwość, albo ktoś by się znał, na jakiej zasadzie to działa, jak to powinno działać, a może inaczej. Tu się przyciska, tu się daje plus minus, ale jak ja to robię, to tutaj w czasie jazdy czy w czasie postoju, obojętnie, tutaj się nic nie zmienia i ciekaw jestem właśnie, jak to można zmienić. A tymczasem jedziemy sobie dalej. Kawałek się jeszcze przejedziemy. No to startujemy, mamy dwójeczkę i proszę bardzo. O, trójeczka. I już jest dwadzieścia coś, ale ta manetka właśnie mnie zastanawia, jak to powinno działać, nie? Nie wiem, ała, liściem dostałem w ryja. I ten rower, ten rower miał trafić na śmieci, ale na szczęście nie trafił. Kurde. Noga mi się ześliznęła z pedałów. Pedały są fajne, szerokie i jeszcze wyściełane takim jakimś antypoślizgowym czymś, więc nie powinny się nogi raczej ześlizgiwać. Kurde. Czy to po prostu, kurczę, się wciska jak... Ja nie wiem. Próbuję rozgryźć tą manetkę, ale za Chiny ludowe nie jestem w stanie. On tu sobie fajnie przyspiesza, okej. Ale jakoś, żeby to z tą manetką jakaś różnica była, czy bez, to nie widzę. Nie odczuwam żadnej różnicy. No nie wiem, trzeba będzie to obcykać. O, słyszycie? To hamulce tylne wołają o wymianę. Staniemy na chwilę. I co? Koszt takiego roweru? Patrzyłem używane, no okej, to jest stary rower, on ma silnik dwieście pięćdziesiąt watów. Niby jest do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, ale tak jak mówię, jego można odblokować. Rower z dwa tysiące trzynastego roku, więc już staruszek można powiedzieć, dwanaście lat. Na rower elektryczny to już jest kawałek czasu. Bateria jest oryginalna, wszystko jest oryginalne. I na razie póki co trzyma i działa.
A wy dajcie znać, jak wam się takie filmiki podobają i czy warto, jak myślicie, czy warto ratować takie rzeczy. Ja uważam, że warto. Całe szczęście, że właściciel nie posiadał w swoim asortymencie tarcz do flexa, bo tak by go pociął. Chciał go pociąć i go po prostu wywalić na śmieci. E, wystawił go przed dom dla śmieciarzy, ale był na szczęście niepocięty. A że ja u niego pracuję, to zapytałem, czy można rower wziąć. Powiedział, że pewnie. Lepiej niż jak ma na śmietnik trafić. Więc rower uratowany. Lekki test zrobiony, trochę o nim opowiedziałem. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać i dajcie znać, czy podobał wam się taki profil, że tak powiem, filmów o rzeczach, które znajduję, jak wam pokazuję, testuję i pokazuję, jak działają. Nic, ja lecę. Dla was przyjemnej niedzieli. Trzymajcie się, cześć. A tu jeszcze szybki taki teścik oświetlenia. Tak to wygląda w nocy. Bardzo ładnie podświetla. To jest ten wyświetlacz chrono, coś tam somatyczny, czy coś takiego, nie wiem. No i lampa ładnie świeci. Trochę na kwadratowo, ale światło daje ładne.